Dla klubu, dla, dla kibiców, których dzisiaj brakowało, ale myślę, że przed telewizorami siedzieli, ściskali kciuki i, i daliśmy im to, czego wszyscy chcemy.
Przede wszystkim daliście im emocje w trzeciej partii całkiem chyba trochę niepotrzebnie.
No bardzo niepotrzebnie, bo, <laughs> bo było cały czas dwoma, trzema punktami dla nas, a, a w końcówce to, to Trefl miał dwie piłki albo trzy piłki setowe. E, <laughs> bardzo fajnie, że Michał Szalacha w pewnym momencie wszedł i swoją nieprzewidywalną zagrywką zagrał asa i, i tam uspokoił chłopaków z drugiej strony. E, myślę, że, że niepotrzebnie wdaliśmy się w taką, w taką wymianę, albo, ale bardzo fajnie, że, że to potrafiliśmy wytrzymać, że rozstrzygnęliśmy mimo jakichś tam małych problemów tego, ten mecz na swoją korzyść w trzech setach.
No i jak dla przyjmujących to chyba zagrywki Mariusza Wlazłego, który od dopiero od trzeciej partii grał od początku, no też były sporym utrudnieniem w tym secie, nie tylko Wlazłego, bo i Lipiński też tam kąsał zagrywką, a Janusz to pokazał, że zagrywać potrafi, o to go nie podejrzewaliśmy dotąd.
Nie, ja myślę, że, że bardzo często jak ktoś wychodzi i bije z całej siły, to nam się wydaje, że to jest najtrudniejsza zagrywka na świecie, a ci inni to, to nie, ale, ale to, to wcale bardzo często tak nie jest. To często to Newt i Janusz dzisiaj pokazują, że, że mimo, że są trochę mniejsi i mają mniej siły, to tą piłkę potrafią tak tam uplasować, że, że sprawiają e, kłopoty. Ale, ale myślę, że mimo, mimo tego, że oni nie zagrywali jakoś bardzo źle, to my dzisiaj sobie naprawdę dawaliśmy radę w przyjęciu.
No chyba jesteście bardzo zadowoleni, że to w trzech setach się skończyło.
Zdecydowanie, bo, bo wiemy, że Gdańsk w tym, w tym, w tym sezonie miał swoje problemy, natomiast na pewno są w dłuższym czasie, dłuższego, dłuższego czasu w treningu niż my. My tak naprawdę tylko ten tydzień po, po tygodniowym siedzeniu w domu, także bardzo się cieszymy, że po tej kwarantannie wracamy i od razu wygrywamy za trzy punkty, bo wiedzieliśmy, że inne zespoły miały, miewały z tym problemy, także to jest bardzo cenne, bardzo cenne zwycięstwo.
A teraz takiego normalnego sportowego życia, bo wy też musicie sobie troszeczkę radzić, chociażby z tym, jak spędzać wolny czas w momencie, kiedy nie macie normalnych, pełnych obciążeń.
No zdecydowanie. My jako sportowcy myślę, że jesteśmy taką grupą, która jest bardzo, bardzo uzależniona i przyzwyczajona do takiego, do takiego planu, tydzień do przodu, rutyna, wiemy, kiedy mamy trening, wiemy, wiemy kiedy mamy zjeść i tak dalej, i tak dalej. A, a tak naprawdę w dzisiejszych czasach no nie wiadomo, czy, czy za dwie godziny mecz, który jest zaplanowany, się nie zostanie przełożony albo odwołany, także trzeba się cieszyć tymi, tymi chwilami, które możemy spędzić na boisku, dawać z siebie maksa, bo, bo tak naprawdę nie wiadomo, co, co będzie jutro i, i to jest trochę, trochę smutne.
Wy zagraliście niezły mecz. Do tych błędów własnych popełnialiście co prawda pięć w pierwszym, drugim secie, no ale to musi gdzieś się pojawić. Nie ma meczu bezbłędnego.
Wiadomo, ja tak szczerze to byłem zdziwiony, bo po tej przerwie, co wróciliśmy, to na treningach wyglądaliśmy naprawdę dobrze. <laughs> Śmiem powiedzieć, że, że lepiej niż przed, przed tym, przed tym lockdownem, który, który nas, nas, że tak powiem, spotkał. Także wszyscy się stęsknili za siatkówką, wszyscy, wszyscy są spragnieni tego, żeby, żeby przychodzić jednak na tą halę, mimo że czasami się tam narzeka, to jednak jak doświadczyliśmy tydzień w domu bez, bez świeżego powietrza, to, to doceniamy dwa razy bardziej to, co mamy i, i to, że możemy grać w siatkówkę i robić to, co kochamy.